Dobrego dnia, witają się, chcę ja Kasia. Dzisiaj chcę razem z Wami przygotować zupę gulaszową. Ta zupa jest bardzo popularna w Polsce. Jak to wideo Wam spodoba, ja jak zawsze proszę Like, komentarz, podpiska, a zaraz łaskawo proszę na kuchnię i razem będziemy gotowali. Wy będziecie oglądać, a ja będę praktykowała ukraińską mowę. Łaskawo, proszę. Nasz sup zaczynamy z tego, że ja tutaj mam pół kilo szyjki, ale kto chce, może wziąć sobie łopatkę, albo szynku. chociaż nie, szynku może nie, bo szynka będzie za W łopatkę można wziąć albo szynku. Reż mięso na kubiki, tak jak na gulasz. Порезане м'ясо кидаю на сковороду, але я кидаю так, що не усе зразу, тільки так по кусочку кидаю. А знаєте чого? Бо я хочу, щоб воно, це e, м'ясо прижарилося мені файно трошечку, так, щоб м'яло шкірку. А як я кидаю м'ясо ціле зразу на сковороду, то воно підходить водою і потім. Можна сказати, готується, а не жариться. Так що я кидаю так. М'яско у мене вже готове. Бачите, така червона скринка зробилася. Я буду його вимикала вже. Жару вам всього на всім 15 хвилин. Якщо хто не любить так аж так страшно. Kromkogi mięsa, może wykluczyć po I jak widzicie, wszystko zostało się woli, niczego nie ma wody. Ja zawsze, jak żaruję mięsko do zupa, czy tak, daję mięsko po jednym, żeby nie było tej wody. Wszystko, wymykałem. Ja tu mam jedną małą cebulę, i ja nie wiem, jak to nazywa się po ukraińsku, po polsku nazywa się cepor. Ja. E Dziwiłam się w perłóczek i tam też skazało por. To biorę białą część pora i reżu go tak. Cebulku reżymo kubikami. Cebulku i por dajmy w kastruli z jedną łyżką olii. i ostawiam to, chaj, na taki złocisty kolor na maleńkim ogniu. 150 gram pieczarycy. reżimow w piłklića. Nadzieję się, ja dobrze skazałam w piłklića. Pieczarice, dodajemy do cebulki i do pora. Przemieszujemy. I zostawiamy tak na 5 chwil. Przeszło 5 chwil, dodaję 2 litry wody. Dobawiamy teraz jedną wielką markołkę, porazeną na plastynki. prawie to tak? Na plastynki. Dodajemy trzy baraboli. Kartopla, barabola. Przykrywamy i czekajmy, aż woda zagotuje się. Sób gotuje się. Woda, mają na uwadze, gotuje się. Dodajemy laurowy listok, Duchniany perec. SIL. Można te, takoż. U Was jest taka przyprawa. 10. Dalszy nie będę kazała, nie będę robiła reklamy. Nie może. można. Można także dokinute troszku. Korzyn na swój smak. Tak. Dobrajem. Zaraz. Nasze mięso przemieszamy. Przykrywamy i gotujemy około pół godziny. Mięso ma być już miękkie. Proszę kontrolować mięso, jak mięso będzie miękkie. To już można dodawać. Zaraz zobaczycie, jaki następny produkt. Ja tu mam jeden Czerwony bułharski perec reżemy go w połoski. Bułharski perec dajemy na skórze z 1 łyżką oleju. Posypuję go italijskimi ziołami, tak troszeczkę, troszeczkę, lewońko. o tak, super. I zostawiamy jego żary tysa, tak, żeby on wyglądał tak jakby czuć-czuć z manchala, żeby ta ko, ym, skorynka, żeby skorynka tak troszkę była czarnowata, nie czarna-czarna jak ługiel, ale taka, żeby troszkę, troszkę przypiekła. Można jego tak podociskać. Baczycie? Baczycie. Taki kolor ja mają na uwadze. Nie czarny, czarny, ale tak troszkę, troszkę. Dobawiamy nasz bułgarski perec w soup. 250 gram tomatów z banki. 3 łożki tomatnej pasty. Przemieszam. prykrywamy, prekrywajem i zostawiamy gotować się jeszcze 30 minut. Na koniec gotowania próbujemy. U mnie troszkę taka wyszła, troszkę kwaśna, temu, że tomaty, pomidory preproszu były z banki. Także ja dodaję jeszcze łyżkę cukru, tak, żeby ona była troszkę soczystsza. Przemieszykam. Zaraz będę wymykała zupę, ale na koniec posypuję kropem. Dużo krop. Panie i panowie, gotowe? Wymykałam. Nasza supa hulaszowa wszę gotowa. Mam nadzieję, że wam spodobała się. І також будете робити це у себе вдома. Дуже вам дякую за перегляд! А зараз кажу вам до побачення до наступного разу. Па!